O kurcze, czym ty jesteś? Skąd ty się tu pojawiłeś? Nie. Nie, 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 nie. O fuck. Nie, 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 przyjacielu. O Jezus. Kurna mać, jaki on jest mocny. Dobra. Pierdzielony. Fuck. Dawaj, dawaj. Dawaj, dawaj, dawaj. Uff. Fartem. O nie, jest ich dwóch. Nie. Nie, nie, nie. Nie, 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 nie. Matukno. Nie, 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 nie. Wymagane palec. Najważniejszy moment w grze. Dawaj, wielki skurwysyn. Ej, ja. Wielki do nieba, a głupi jak trzeba. I tutaj szykujcie się, ale mam przykre odkrycie z tamtego odcinka. Ja już to zaakceptowałem, ale nie wiem, jak wy to zrobicie. Pan Kamień nie żyje. Nie wiem, kto to zrobił. Czy on po prostu już nie wytrzymał ciężaru własnego kamienia na plecach. Ale on nie żyje. Może nie powinienem brać tych mrocznych pieczęci od niego. Nie wiem. Dobra, panowie. Jestem uzbrojony na nowo, teraz jestem, spójrzcie, jaki gruby, taki spaślak ze mnie fajny. Tylko minus jest taki, że jak biegam, o to chodzę tak o, a turlam się tak o. To raczej taki skok. Wiem, wiem, gra będzie cięższa, ale ja jestem pan siła. Walcz! O kurde. Ach, cholera, skąd to? Pierdzieleni. Zgrali się. Jestem za ciężki. Ajajaj. Dobra, znam ich numery. Nie byłeś gotowy na honorową walkę, lecz nie przewidziałeś mojej supermocy, nieśmiertelności. Okej, w sumie to nie była potrzebna walka. Tam na górę.
Nie, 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 nie. Przyjaciele, kurwa mać, co tu się stało? Nie chce mi się uciekać za każdym razem przed tobą. Przyszedł czas walki. Byłeś nędznym przeciwnikiem. Teraz tego. Aha, do niego nie da się wejść. Dobrze. Jestem usatysfakcjonowany. O! Tu jest wejście na górę. Jeszcze tego frajera załatwić i mamy czyste przejście.
Bonjour.
No. No. Uff. Jeszcze jeden został. Tak jest. Dużo odłamek tytanitu. Dobra. Po. Co się dzieje z moim HP? Co się działo z moim HP? O co chodzi? To może jak ten skurwiel się na mnie patrzy. Tak, to on. O, czy to już jest boss? A nie. To stary pijany. No to pójdźmy do któregoś przejścia. W tamtym była nagroda. Pewnie to jakaś pułapka, pierwsze z boku, ale no co. Śpi, słodki książę. Zobaczmy, co tu się dzieje. O, masz duży miecz, to się ceni. Przyda się przyjaciel. Piwa dla przyjaźń. Że dla dwóch nie mam przyjaciół. Gram solo. Dobra, dawaj, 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 dawaj. Duży miecz, pan duży miecz. O kurwa, bardzo mocny miecz. Bardzo dużo bijący duży miecz. Teraz zobaczyłem, że mu HP prawie nie schodzi.
Pan Ichorn jest za mocny. A właśnie, a może spróbujmy pójść do tancerki. Tej pamiętacie której? Tej, która tak mi wpierdol dawała wtedy. A zobaczmy, jak ona teraz jest. Czy jest tak samo ciężka? Łatwiejsza? Witaj, przyjaciółko. Wracam. Po pupci. Oj, się odblokowała jak druga forma z dwa miecze. Cholipcia. Ej, ale ona całkiem nieźle idzie, w sensie w porównaniu z tym, co było wcześniej, to teraz ja odjadłem ponad połowę HP, to każdy odcinek kończy się bossem, to że nie mogłem zrobić żadnego bossa na tamtych mapach, to skończę tancerkę. I koniec, berety. A idź. A idź, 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 idź. Nie poddajemy się, ostatnio poszło nieźle. To jest Dark Souls. Ejejej. Nie wiem, to chyba było jakieś fartowne pierwsze podejście, bo jak widzę, co się teraz dzieje, to... Aj, tarcza przed ręką nie broni. Dobra, róbmy tego bossa. Chociaż mam 20 tysięcy tego punktów. Trochę głupio, jeśli zdechnę. I będzie dwóch. Dobra. Do widzenia.
Dawaj, dawaj. Nie, nie, nie. Nic z tych rzeczy. Och, stary. To, co na końcu zrobiłeś, to była przesada. Tak się nie robi.
Tak się nie robi.
Pontyfikat Sulyvahn. Ja cię nie mogę, ale się zestresowałem. Ja chciałem tylko przesunąć punkt kawałek i udało mi się go zabić. Ja pierdzielę. No, męczył troszkę, męczył. Nie ma co. A to mało olbrzymy. Ej! Czym ty jesteś? Kim ty jesteś, dobry człowiek? Kim wy jesteście? Ja was nie znam. Chciałem tylko giganta. Chciałem bić się tylko z gigantem. Więc tak, jeden wali z góry, dwóch się bije wręcz. Mają podwójne bronie, są dosyć agresywni. Przejdę bokiem, żeby nie budzić żadnego giganta i może uda mi się uciec od dystansu ataku tego pana czarodzieja. Niestety nie. Jest tu nagroda dla jakichś... O, jest ich paru nawet. No dobra. Dawajcie tutaj. To jest nasz ring. Nie spodziewałeś się tak mocnej tarczy, co? Wreszcie. Dobra, wystarczy mi wpierdol na dziś. Trzymajcie się ciepło.